Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale poświęconym nagłośnieniu sprawy korupcji w Sądzie Rejonowym w Słupsku oraz usiłowania zabójstwa na tle korupcyjnym. Kochani, na moim kanale macie już sporo filmów na ten temat i możecie się dowiedzieć bardzo dużo szczegółów, dużo informacji. Ostatnie dwa filmy, które wrzuciłam na kanał, to są zniszczenia komputera, są zniszczenia ładowarki do telefonu. Opowiadam Wam, jakie wydarzenia miały miejsce w ostatnich dniach, kiedy robię nagrania czysto prywatne, kiedy sprawa już w tej chwili nie jest nadal zgłaszana po jakichś prokuraturach, kiedy nie jeżdżę od jednego Judasza do drugiego Kejfasza, jak to się mówi, tylko po prostu zajmuję się uruchomieniem ludzi prywatnie. No i słuchajcie, ponieważ tych zniszczeń już było bardzo dużo i możecie je naprawdę obejrzeć, nie ma sensu o tym dyskutować. Na tym nagraniu, na tym króciutkim filmiku pokażę Wam konkretnie, jak wygląda torba podróżna osoby, która śmiała zgłosić przestępstwo korupcji w Sądzie Rejonowym w Słupsku. Korupcji dopuściła się Olga Kurowska, sędzia Sądu Rejonowego, przepodła osoba, która przez 10 lat niszczyła życie moje i moich dzieci, mojej rodziny. Zresztą trzeba mówić tutaj o całej rodzinie, bo to się rzeczywiście odbiło na wszystkich, nie tylko na mnie, nie tylko na moich dzieciach. I bezkarnie siedząc nadal, kiedy zaczęłam to przestępstwo zgłaszać, dopuściła się do usiłowania zabójstwa. Konkretnie chodzi o słupy wysyłane w moją przestrzeń powietrzną, żeby wpuszczały związki baru, glikole etylenowe, sterydy wziewne i kwasy oraz wiele, wiele innych substancji, w tym na przykład gazy techniczne, gazy acetonowe, żeby po prostu niszczyć moje zdrowie, żebym się czuła tak źle, że moje samopoczucie nie pozwoli na to, żeby to przestępstwo gigantyczne, złożone wieloletnie, skutecznie zgłosić. I kochani, udało mi się je zgłosić po wielu latach, po wielu jeżdżeniach tak jak Wam mówię, od Judasza do Kejfasza. Ono zostało zgłoszone do co najmniej 3 prokuratur w Polsce, zostało zgłoszone do służb specjalnych oraz do polityków tego kraju. Sędzia Olga Kurowska dzisiaj w swoim strachu i w swojej obawie o to, że sprawa przedostaje się do opinii publicznej i że skandal wokół jej osoby sięgnie po prostu od, tak jak ja jeździłam od Judasza do Kejfasza, tak sięgnie wzdłuż całego kraju, po wszystkich domach prywatnych, po wszystkich domach Polaków, blokuje mnie wszystkimi możliwymi sposobami, żeby nie skończyć tego W zakresie nagłaśniania sprawy prywatnie, tak? To, czym się zajmuję prywatnie, to jest przez pół roku z jej blokadami zgrywanie po prostu po kolei wszystkich podłych okoliczności, które przez lata fabrykowała mi i moim dzieciom, od fikcyjnych długów, poprzez pozbawianie nas mieszkań, majątku. Nam zostało oczywiście mieszkanie w Słupsku, które też możecie zobaczyć. Jednak oczywiście żyliśmy wcześniej w 100 razy lepszych warunkach, których nas pozbawiała. Pozbawiała przede wszystkim godności, tak? Dlatego, że słuchajcie, to co zorganizowała nam ta pani, to jest przede wszystkim utrata godności, to jest zniżanie człowieka poniżej jakiegokolwiek poziomu. Oczywiście dzisiaj, kiedy ona wie, że jest na spalonej pozycji, gdzie wiedzą politycy w tym kraju, prokuratorzy, kim ona jest, tym bardziej manifestuje swoje niezadowolenie z tego, że sprawa przedostaje się do osób prywatnych i do opinii publicznej. I słuchajcie, udało mi się zrobić sporo nagrań takich prywatnych dla moich przyjaciół, znajomych i nie tylko, w sensie dla osób, które prywatnie wiedzą o mojej sprawie, a nie znają jej szczegółów. Zgrałam tego, słuchajcie, naprawdę sporo, sporo godzin różnego rodzaju od jej przekrętów, bo wszystko było robione po kolei, oczywiście nieuczciwie, po rozmaite manipulacje i na moim kanale macie równocześnie z tymi wydarzeniami bardzo, bardzo dużo dowodów. Kanał jest, oczywiście on nie służy temu, żeby pokazywać na nim dowody na to gigantyczne przestępstwo, ale on służy nagłaśnianiu tej sprawy, a co za tym idzie, ja muszę niektóre rzeczy wam pokazać. No i kochani, dopiero nie dalej jak wczoraj wrzuciłam wam filmy, gdzie pokazałam zniszczony komputer, opowiedziałam wam, jak niszczone są baterie, okablowania i inne moje sprzęty po to, żeby to nie zostało zgrane. Opowiedziałam wam, jak wytwarzane są hałasy po to, żebym nie mogła w skupieniu na spokojnie, płacąc za jakiś tam hotel czy hostel, zgrać tych informacji, tak? Tutaj doszło do usiłowania zabójstwa całej rodziny, do morderstwa dwóch osób niewinnych z Poznania i nie żyje już też pani profesor, znana osoba w Polsce, niezwiązana konkretnie z tą sprawą, jednak padła ofiarą skorumpowanej Kurowskiej i jej metod policyjnych, takich jak ja to mówię, hitlerowskich, absolutnie gorszych niż z Auschwitz-Birkenau, na zamiatanie tej sprawy. I mamy do czynienia po drodze z ludźmi, którzy niestety albo utracili zdrowie, albo utracili życie, kompletnie nie są związani z tą sprawą, a jednak potężnie ucierpieli lub nawet ich już nie ma. Stąd też dzisiaj strach Kurowskiej spotęgowany Jeszcze powoduje, słuchajcie, że mi jest bardzo trudno te prywatne rzeczy zrobić. Pomimo, że ja już powiadomiłam i służby, i w ogóle z Warszawy, i prokuratorów z prokuratury krajowej, ludzie wiedzą, co tu się stało, no jednak nie zmienia to faktu, że ja, żeby zrobić cokolwiek prywatnie, potrzebuję tej przestrzeni na zgranie tego wszystkiego, na omówienie, na opowiedzenie. Wierzcie mi, że to, co jest wyprawiane, to jest absolutne, no nie do opowiedzenia, tak? I musicie obejrzeć wiele filmów na moim kanale i odsłuchać sporo moich nagrań, żeby się dowiedzieć. I kochani, zobaczcie samą torbę podróżną. Torba już należy do Oliwii, do mojej córki, bo nie wiem ile, ja wam już nie zliczę, ile zostało różnego rodzaju toreb moich wykradzionych, zniszczonych, rozerwanych. Jak byłam w hostelu, gdzieś tam w pokoju wieloosobowym, postawiłam torbę, wychodziłam, wracałam, to już były powyrywane, poskręcane kółka, rączki. I tutaj zaczęli również od rączki. Ja wam pokażę generalnie, jak wygląda torba takiego podróżnika jak ja, który po prostu tą panią zgłosił, tak, że skandal wokół tej osoby już jest, pomimo że jeszcze nie ma go w telewizji, ale już mamy całe grono osób, które państwowo wiedzą o tej sprawie, wiedzą o tym, że Kurowska omal nie zamordowała niepełnosprawnego dziecka, człowieka z autyzmem, i wiemy, że sprawa jej, sprawa, jak to mówię, Kurowska, ona się już wylała, tak? Więc słuchajcie, wszystko, torby, komputery, nie wiem, co tam jeszcze byście wzięli, telefony, ładowarki, baterie w laptopach, wszystko po prostu jak jeden mąż likwiduje po drodze, oczywiście jednocześnie narażając wiele osób, nie tylko mnie, na wdychanie niebezpiecznej chemii, bo w ostatnim czasie, jak usłyszycie na kanale, kiedy byłam w jednym miejscu, prawda, w takim dobranym odpowiednio, w samodzielnym pokoju, to po prostu znów był powylewany tylko kwas i wpuszczany bar, żeby niczego nie zrobić. Oczywiście nigdy nie jest tak, że niczego nie zrobię, zawsze coś zrobię, ale zobaczcie, kochani, jak mogę się chociażby przemieścić. Zobaczcie, jak wygląda najpierw, bo zaczęli tutaj od uszkodzenia rączki w autobusie, w którym tak jak każdy człowiek na dół daje swój bagaż, tak, dlatego że miejsce, nie wiem, we Flixbusie czy w jakimś innym, prawda, PKS-ie jest na dole i razem z innymi ludźmi dałam torbę, która była cała, tak, z dwoma rączkami, z wysuwaną rączką, tak samo jak wszyscy inni ludzie wybrałam się w podróż z normalną torbą. I zobaczcie, kochani, jak to dzisiaj wygląda. To jest ta torba, kolor granatowy. I mamy tak, pierwsza rzecz, tutaj już nie ma tej rączki, tak? Czyli ja nie mogę sobie torby podnieść do góry, złapać za rączkę, tak jak normalnie się robi. Mamy tylko taki plastik, już ślad po urwanej rączce, a nie rączkę, tak? No i mamy to samo, co wszyscy, wysuwaną rączkę. Teraz Wam pokażę, jak ona wygląda z tyłu.
Jedna śruba jest z jednej parafii, jest złamanie, mamy drugą śrubę z drugiej parafii i jest po prostu ta rączka uszkodzona już pierwszy raz, kiedy dałam ją do autokaru w taki sposób, że szyna, która znajduje się w środku, została wyrwana, śruby zostały poluzowane i w momencie, kiedy kierowca dał mi z autokaru torbę i podniosłam rączkę, to się wszystko po prostu rozsypało. Także pierwsza, lepsza okazja do tego, żeby spuścić torbę z oka, czyli ja, no nie ma znaczenia, czy ja bym ją dała do bagażowni, czy ja ją po prostu dałam do autobusu na dół i możecie zobaczyć, jak wygląda, w jakim stanie jest rączka. Oczywiście już na tamten czas można było powiedzieć, że torba jest do wyrzucenia. Słuchajcie, żeby ta rączka w ogóle działała, żeby te szyny się trzymały. Ja ją tutaj otworzyłam. Zobaczcie, że trzeba było cały w środku wyścielany materiał rozerwać, żeby wyciągnąć zablokowaną szynę, żeby to wsadzić z powrotem, skręcić śrubami i żeby to w ogóle pojechało dalej. Ja to robiłam, słuchajcie, podczas sporządzania tych prywatnych nagrań. Robiłam to w podróżach, tak? Nie robię tego w domu, tylko podczas podróży, więc wystarczyło spuścić torbę, tak jak Wam powiedziałam, z oka i dać ją do kierowcy. No i kochani, to jest w środku, tutaj są jeszcze zamki, które oczywiście zawsze, ale zawsze w każdej jednej mojej torbie są wyrywane zamki. Kiedyś już zrobiłam takie nagranie, słuchajcie, może go nie ma na kanale, ale zrobiłam państwowo do materiału dowodowego, pokazałam, jak kupiłam nową torbę w Błoniu pod Warszawą i zostały tutaj zerwane całe paski, wszystko, został wyrwany ten zamek, ona była po prostu już od razu po zakupie cała roztrzaskana właśnie i stało się to naprawdę w bardzo krótkim czasie. No i tutaj możecie zobaczyć jeszcze takie jakieś odziurowania w środku, które to normalnie jakby myszy wyżarły, tak? Więc generalnie ona i tak już jest do wyrzucenia. Pokazuję Wam ją, żebyście zobaczyli, jak po kolei Kurowska angażuje swoje, jak ja to mówię, nazywając po imieniu lisy, do zniszczeń. No i teraz, kochani, zobaczcie, identyczne dwa kółka, z którego jedno już praktycznie nadaje się do wyrzucenia, zresztą cały ten dół. Może ja się odsunę tak, żeby pokazać Wam, żeby to było po prostu wyraźnie widać. Zobaczcie, jak wygląda jedna część. Tutaj jest taki wysuwany jeszcze, jest taka wysuwana blokada, kiedy się ją stawia, ona już też się nie wysuwa, czyli wszystkie te stelaże już zostały powyszarpywane wtedy. Ja nawet na to wcześniej nie zwracałam uwagi, ale już tego stojaczka też nie było można wysunąć. No i zobaczcie tutaj, że ona się ciągnie po prostu jak, nie wiem, nałożone płozy na łyżwach, ciągnie się. Tutaj też był taki zabezpieczający drut, który trzymał to razem, no i dopiero drugie kółko i zobaczcie w tej chwili, jak to wygląda. Tutaj już, kochani, pokazuję Wam, proszę.
Z taką torbą wyjechałam z Gryfina, z hostelu, w którym leżała ona w pokoju za zamkniętymi drzwiami. I teraz jeszcze, kochani, do tego kółeczko, bo może byście musieli zobaczyć, jak to wygląda, tak? Czyli z takimi kółkami, które już są trochę zużyte, wyjechała ona z mieszkania przy ulicy Piastów 5/3 w Słupsku z takimi nitami, z takim plastikiem i obydwa wyglądały tak samo, tyle że nie były tak zruszone, tak rozklekotane, jak tutaj widzicie, tak? Wiadomo, że one się trzymały sztywniej. No w tej chwili już wygląda to tak, jak Wam pokazałam, czyli dokładnie ja to na tym mówię tak jak ze śmietnika. No nie jest ze śmietnika, kosztowało trochę pieniędzy, jak każda jedna rzecz. I już tak jak Wam powiedziałam, zresztą z tą torbą podróżowała moja Oliwia. I zobaczcie teraz na drugie kółeczko, jak to można nazwać, ile części z niego zostało, jaka jest różnica pomiędzy kółkiem a kółkiem, prawda, bo to zostało w ten sposób zniszczone, że to już nawet kółka nie przypomina, prawda, tutaj są śruby od tego i to po prostu ile razy byśmy nie wsadzali i ile razy by się nie kręciło, to już po prostu wypadało. Jeszcze jak wyjeżdżałam, kiedy teraz byłam w ostatniej podróży, kiedy jechałam na Dolny Śląsk z zachodniego Pomorza, to jeszcze, słuchajcie, tutaj był taki stelaż metalowy, na którym można było to nałożyć. Kiedy torba została zamknięta w pokoju, mnie nie ma, ja sobie chodzę, załatwiam sprawy, robię zakupy. Zresztą wczoraj chciałam kupić torbę, ale akurat nie jestem w miejscu, gdzie mogę to zrobić. Zobaczcie, co zostało. Zostały tylko śruby, zostały tylko pozostałości po kółeczku, poszarpany materiał, powyciągane stelaże. I tak wygląda zgłaszanie pani Kurowskiej, która jest, no słuchajcie, absolutnie dzisiaj wiadomo jest, że ona poniesie konsekwencje generalnie całej tej sprawy. Ona ma świadomość dzisiaj, że całe gigantyczne przestępstwo, którego dopuszczała się przez 10 lat, udając dalej przed ludźmi w sądzie rejonowym w Słupsku, że nic się nie stało. Ona ma świadomość dzisiaj, że to się że sprawa przedostaje się do opinii publicznej, że sprawa zaczęła się przedostawać do mediów, w tym do social mediów. No niestety, kochani, ale jest to kwestią czasu, jak generalnie o sprawie dowie się opinia publiczna. Tym bardziej, że dziennikarze śledczy zaczęli się interesować głównie w zakresie właśnie traktowania chemią. Dziennikarzy śledczych najbardziej interesowały wyniki badań toksykologicznych i jakby udowodnienie tej pani, że ona po drodze idąc, jak ja to się mówi fachowo i myślę adekwatnie do sytuacji, idąc, idzie po trupach do celu, żeby tylko, tak jak ja mówię na moim kanale i mówię prawdę, przytrzymać swój ryj umoczony w korycie. I to jest, kochani, prawda o skorumpowanym polskim systemie, jednak co się tyczy Olgi Kurowskiej, To ona już wyszła poza polski system, tak? Dlatego, że jest to, słuchajcie, osoba, która działa bez granic, osoba, która wciągnęła setki osób w gigantyczne przestępstwo, osób, które po drodze no nie chciały, prawda, ponosić konsekwencji i odchodziły, jednak wciągała kolejno urzędników jak kula śnieżna. I stąd też, kochani, zainteresowanie Prokuratury Krajowej oraz Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego z Warszawy, a także, tak jak Wam powiedziałam, co najmniej niektórych polityków, dlatego że gdyby nie pani poseł Małgorzata Wasserman, sprawa nie miałaby prawa zaistnieć nawet w dokumentach państwowo. Już nie mówię, żeby prywatnie, oficjalnie o niej mówić, czy ją nagłaśniać. Generalnie tak to wygląda, kochani. No i z każdej strony utrudnienia, tak? Czyli albo organizowany hałas, albo organizowane niszczenie tych sprzętów, wyrywanie kabli, prawda, nie wiem, ładowarek. Generalnie wszystko po to, choć i tak wiadomo, że to już jest, tak? Po pierwsze jest zgrana bardzo duża część tego horroru, już nie tylko państwowa, ale prywatnie. Są przygotowane różnego rodzaju jakby omówienia dowodów, tak? Czy omówienia też zmieniają bardzo dużo, dlatego że w momencie, kiedy napiszesz dokument, inaczej to wygląda niż go omówisz. I słuchajcie, o to dzisiaj jej chodzi, żeby tych omówień było jak najmniej, żeby dzisiaj jak najmniej osób się dowiedziało. No jest to baba, która pojechała po całości, tak jak wam powiedziałam, dla niej profesor to jest nikt. Ja już nie mówię, że zrobiła sobie z policji prywatny folwark, tak? Czyli żonglując tymi ludźmi nadużywała swojej władzy przez wiele lat, ale ona, słuchajcie, przede wszystkim poważnie naraziła ludzi, którzy zasłużyli się nawet dla kraju. No, jeżeli chodzi o panią profesor, to jest osoba, która dostała odznaczenia od prezydenta, to jest osoba bardzo zasłużona w Polsce, to nie jest byle kto. Tak jak wam powiedziałam, dla Kurowskiej to jest byle kto, tak? Dla Kurowskiej każdy jest byle kim, każdy człowiek na każdego patrzy z pogardą, śmieje się po prostu, uważając, że jeżeli ktoś jest sędzią, to może robić wszystko. No niekoniecznie i nie do końca tak jest, stąd też, tak jak widzicie, blokady, tak? Ona by tego nie blokowała, bo skoro mogę robić co chcę, skoro mogę deptać ludzi, skoro mogę dopuszczać się gigantycznego przestępstwa, tupać, jak ja to mówię, nogą i siedzieć w sądzie, no to po co, prawda, blokować? No właśnie generalnie szeroko pojęte blokowanie polega właśnie na tym, że ona się potwornie boi tego, że poniesie konsekwencje, dlatego że zainteresowali się już ludzie inni u władzy w Polsce, także i to nie jest od dziś. Kochani, jest to nagranie czysto prywatne, pomimo że kanał oglądany jest przez osoby głównie państwowo, pomimo że przekazują sobie te dane i te informacje, jednak nie zapominajcie, że jest to prywatny kanał służący nagłośnieniu i możecie każdy jeden klik wasz, każdy jeden komentarz, każde jedno udostępnienie swoim znajomym pomaga rozwijać się tej tutaj przestrzeni internetowej, w tych social mediach. Od nowego roku będzie również powiązana ta sprawa, konto moje youtuberskie z Instagramem. Tam będzie można też dowiedzieć się bieżących takich relacji na krótko, na szybko, w tym wiadomości głosowych. No tutaj jest utrudnienie polega na tym, że trzeba nagrać film jednak nawet czy short. Mam ich już w tej chwili prawie 300. Bardzo proszę, zapoznajcie się, zobaczcie. Możecie zobaczyć to, o czym mówię. Możecie sobie między sobą dowolnie te informacje przekazywać. One są sprawdzone. Mówię o nich dlatego, że już złożyłam dowody państwowo i po prostu nie muszę zamykać swoich ust, mogę o tym głośno mówić. I bardzo Was proszę, żebyście sobie między sobą również rozmawiali, przekazywali dalej te informacje, przekazywali linki swoim znajomym, udostępniali. To nie jest kanał, który jest opłacany, tak? Czyli jakby subskrypcja nie powoduje, że zarabiam na tym kanale, jednak subskrypcja powoduje, że będziecie mieli dostęp do poprzednich treści. Jak możecie się domyślić, wszystko, co jest związane z korupcją i z przestępczością tak wysoko postawionych ludzi, posiada, tak jak Wam powiedziałam, wiele ograniczeń i również zasięgi są ucinane przez siedzącą nad tym policją, tak? Kurowska sobie oczywiście zaangażowała ludzi do tego. Nie zmienia to faktu, że kanał jest, że można klikać, można wyświetlać, można przeglądać, można jeden drugiemu przesyłać i po prostu to od Was zależy, czy sobie dopilnujecie, żeby mieć tą subskrypcję, czy nie, tak? Czy jakby nikt za Was nie będzie tego odklikiwał, jeżeli będziecie się interesować sprawą i kanałem, do czego oczywiście wszystkich bardzo zachęcam. A z racji tego, że mam sporo osób, które czekają naprawdę na te treści, staram się na bieżąco Wam obrazować, jak sytuacja wygląda. Tak jak powiedziałam, w tej chwili zjadę, będą przekazywane nagrania prywatne, będzie się dowiadywało coraz więcej osób takich z otoczenia i przede wszystkim przyjaciół, którzy mają za małe pojęcie o tym, co się do tej pory wydarzyło. To są jakieś tam, jak ja to mówię, połowiczne informacje. Dowiedzą się konkretów bardzo poważnych i poważnie obciążających skorumpowaną sędzię Olgę Kurowską z Sądu Rejonowego w Słupsku. Pozdrawiam wszystkich moich drogich widzów, zostańcie ze mną. Zachęcam Was do przeglądania. No tak jak Wam powiedziałam, u mnie nie ma pięknych wnętrz i wspaniałych wakacji. U mnie są po prostu tego typu, jest to szara rzeczywistość i związana ściśle, stricte ze sprawą zgłoszoną tak wysoko jak właśnie do 3 prokuratur w Polsce i do służb specjalnych tego kraju. Wszystkich bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam, ściskam Was mocno i oczywiście zachęcam, zostańcie po więcej treści, obserwujcie mój kanał, jesteście tutaj bardzo potrzebni. Dziękuję.